Witamy Państwa w kolejnym, trzynastym kultowym odcinku programu Kein Problem.
Kein Problem.
Proszę Państwa, to już jest nasz trzynasty odcinek, no i wiele osób mówi, że trzynastka jest pechowa. My wiemy, że to nieprawda, nie jesteśmy zabobonami ani niczym takim, proszę Państwa. My wręcz uważamy, że to trzynasty szczęśliwy numer, że to będzie naprawdę cudowny, świetny odcinek, że będzie naprawdę ekstra, rewelacyjnie, szczęśliwie, że wszystko się uda, pójdzie tym razem naprawdę bez żadnych problemów i to będzie najlepszy, naprawdę najcudowniejszy odcinek, jaki kiedykolwiek ever, w ogóle ever, ever, ever zrobiliśmy, proszę Państwa. Także zapraszam, co?
Właśnie się dowiedziałem, że zdejmują program z anteny.
A teraz przerywamy program, by nadać informacje z ostatniej chwili. Program Kein Problem zostaje zdjęty z anteny po wyemitowaniu obecnego odcinka. Przypomnijmy, że Kein Problem był nowatorskim rozwinięciem myśli nie mów hop, dopóki nie powiesz hip, którą to myśl autorzy wprowadzali w czyn i słowo. W związku z zaistniałą sytuacją nadamy teraz reportaż wspomnieniowy o programie Kein Problem. Zapraszam.
To było dawno, dawno temu, kiedy byłem dzieckiem. Taki kumpel na podwórku powiedział krótko, że będą kręcić program jacyś kolesie. No i ciekawie się to zapowiadało, więc wzięliśmy sanki i zjechaliśmy z górki. I tak się zaczęło.
Kiedy zaproponowano mi udział w programie Kein Problem? Byłem wtedy chyba w dżungli Zanzibaru, tropiąc porywaczy muszelek z pewnego plemiona.
Impreza była ciekawa, ale po tym es em esie zmieniłem plany, wsiadłem w pierwszą łódkę rzeczną, przesiadłem się do pierwszego samolotu, na prom, drugi samolot, trzeci samolot, po siódmej przesiadce, bo wnerwiła mnie autostrada A cztery, przesiadłem się do autobusu i kolejki miejskiej w Gliwicach, skąd wsiadłem do pociągu, skąd bezpośrednio do Opola, podjechałem, niedaleko była telewizja i już zacząłem kręcić pierwszy materiał, nie wiedziałem o czym, wtedy przechadzałem się obok głazu. I tu mnie naszła refleksja. Moje programy, moje reportaże, wszędzie jest pełno ruchu, coś się dzieje, akcja. Postanowiłem to zmienić i właśnie Kein Problem umożliwił mi nowy etap w mojej karierze. Wywiady z bohaterami statycznymi.
Ty wiesz co?
Co?
Ale do jednego to ci się muszę przyznać, wiesz?
No.
Jednej rzeczy ci nie powiedziałem przez ten cały czas.
Mhm.
Głupio mi było, ale wtedy w wannie, pamiętasz?
Mhm.
Yy, te moje klapki, nie?
Mhm.
Ja miałem zamieniony lewy z prawym.
Nie! A ja cię miałem za przyjaciela! Kolesie z Kein Problem to ten, znamy się od dzieciństwa, od takiego, takiego. No, wymiataliśmy po wszystkich, kurna, trzepakach, a ten jeden tak wymiatał, że nie jedna małpka pozazdrościłaby mu ogonka. No, to są chłopaki. Co nie?
Co? Co?
No.
Co? Co? Nie, bo przysnąłem.
Ogonek. Kolej z ogonkiem, pamiętasz jak po trzepakach śmigał, fruwał, skakał, latał, pływał?
A, no, no, pamiętam, cały lakier nam z ramy zdarł.
No, w tańcu w ruchu wypoczywał.
Przychodząc do telewizji miejskiej, nie miałem żadnego pojęcia o robieniu programów. Generalnie nie lubiłem tego robić. Do czasu, aż nie, nie zacząłem montować programu Kein Problem.
Dostałem trzy razy jakiś dziwny list. Normalnie patrzę na kopertę, a tam jakieś dziwne krzyżyki. Napisane jakieś trzy litery R i P. No nie wiem, co to było normalnie. No. Patrzę w środek, a tam zdjęcia z programu.
To ja ci też się muszę do czegoś przyznać.
No.
Wtedy jak miałeś ten swój najlepszy monolog w całym programie. Ten taki, co, co wyciskał łzy i jednocześnie bawił i w ogóle normalnie murowany, murowany Oscar.
No, no, no to co, to co tak od serca było.
No, to, to wtedy ta, ten twój monodram taki humorystyczny, no to kamera nie była włączona. To był laser taki, czerwony punkcik to był laser.
Jak to? To nie było włączone?
Nie, to nie było włączone.
O ty w mordę kopa.
Ale zaczekaj! Zaczekaj! Ale zaczekaj! Zaczekaj! Zacze- ale zaczekaj! To nie tak było. To było, to była moja wina. To była moja wina. Ja wtedy nie włożyłem tego, jak to się nazywa? Te, tego plastikowego, co się wkłada do kamerki. I, i, i kurczę, i słuchaj, no, no kasetki zapomniałem, a operator się nie domyślił i wszystko nakręcił. No i co ja teraz ci poradzę? No, no nie wiem, no. Ja ci wybaczyłem to, że zamieniłeś klapek z klapkiem.
Tak? To czemu teraz jestem bosy, co?
No nie wiem, ja ci wybaczyłem.
Pobili mnie nie raz, nie dwa, chyba z pięć.
Morowi, nie?
No, generalnie zawsze jak się przyszło do nich z jakimś towarkiem pod pachą, to wychodziło się bez tego towarku, bo taka fajna impreza była.
No, ja pamiętam, że w ogóle fajni kolesie, nie?
No, raz ten, raz chyba została butelka po jakiejś tej w studiu imprezie, tej nocnej, co mieliśmy nikomu nie mówić i na drugi dzień była afera, nie? No, było tak?
No, było, było, było.
Było? Było, było.
Tak naprawdę nigdy nie wiedzą, co jest w tym programie, dlatego myślę, że, że, że chyba jeszcze do tej pory się nie, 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 nie połapali w tym.